Jeżeli szukacie dobrej jakości robota sprzątającego, a jednocześnie nie chcecie wydać na niego majątku, koniecznie zobaczcie ten film. EZVIZ R E pięć Plus to model oferowany ze stacją na brud w zestawie w rewelacyjnej wręcz cenie. Sprawdźcie moją recenzję, aby przekonać się, jak ten sprzęt odkurza, mopuje i przemieszcza się po mieszkaniu. Zapraszam! EZVIZ R E pięć Plus to sprzęt, który przede wszystkim zaskakuje niską ceną. Za niewiele ponad tysiąc złotych trudno jest znaleźć na rynku robota o podobnych parametrach ze stacją do opróżniania pojemnika na brud w zestawie. Aktualną cenę, w tym ewentualną ofertę promocyjną, znajdziecie pod filmem. W swojej recenzji postaram się jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy warto kupić ten model. Zacznijmy od unboxingu. Na początku wyjmujemy zestaw instrukcji obsługi, skróconą i pełną. Obsługa jest jednak bardzo prosta, a większość kluczowych informacji znajdziecie już w moim filmie. Następnie wyjmujemy panel mopujący. Mamy tutaj dwie wymienne wielorazowe szmatki oraz uchwyt na nie. Tak natomiast prezentuje się sam robot. Niebawem przyjrzymy mu się z bliska i omówimy jego budowę dokładnie. W zestawie mamy jeszcze zapasowy filtr powietrza, zapasową szczotkę boczną, czyścik do czyszczenia robota i przecinania włosów, a na koniec wyjmujemy stację na brud oraz zapasowy worek do niej. Jeden worek jest już w stacji. Tak prezentuje się całość zestawu robota EZVIZ R E pięć Plus. Spójrzmy teraz z bliska na samego robota. Jest praktycznie cały biały. Jego średnica to trzydzieści cztery i pół centymetra, a wysokość w najwyższym punkcie to dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Od frontu mamy oczywiście zderzak, na którym znajdują się sensory wyczuwające ściany. Na górnej obudowie znajdują się tylko dwa przyciski, włącznik i powrót do ładowania. W centralnej części robota znajduje się natomiast wieża z laserem LiDAR, którym to sprzęt skanuje otoczenie w trakcie pracy. Pojemnik na zabrudzenia znajduje się natomiast w tylnej części robota. Jest to pojemnik dwa w jednym, gdyż służy zarówno do odkurzania i zbierania zabrudzeń, jak i do mopowania. Poszczególne części, jak widzicie, możemy łatwo odpiąć. Pojemnik na brud posiada zamontowany filtr powietrza. Komora na brud pomieści natomiast trzysta pięćdziesiąt mililitrów kurzu. Nie jest to szczególnie dużo, ale i tak pojemnik będzie na bieżąco opróżniany przez stację. Komora na wodę do mopowania pomieści natomiast aż trzysta mililitrów, co w większości przypadków wystarczy do zmopowania całego domu. Na plecach pojemnika znajdują się styki ładowania. Jest tutaj także otwór, przez który stacja wsysa zabrudzenia zebrane przez robota.
Zerknijmy teraz pod spód. Od strony zderzaka w trzech miejscach robot posiada sensory antyspadkowe, którymi wyczuwa schody. Po lewej stronie znajduje się szczotka boczna do wygarniania kurzu z kątów. To jest natomiast kółko wielokierunkowe otoczone kolejnymi stykami ładowania. Nasz robot będzie jednak korzystać z tych na plecach. Napęd zapewniają robotowi dwa duże koła, pomiędzy którymi znajduje się szczotka główna. Tędy też wciągane są wszystkie zabrudzenia w trakcie odkurzania. Model ten oferuje jednak również funkcję mopowania. Aby z niej skorzystać, musimy podpiąć specjalną nakładkę z mopem. Szmatka mopa jest tutaj mocowana na mocne rzepy. Samą nakładkę instalujemy w prosty sposób poprzez podpięcie do pojemnika na wodę. Zerknijmy teraz z bliska na stację. Ma zaledwie trzydzieści osiem centymetrów wysokości i dwadzieścia dwa centymetry szerokości. W dolnej części znajduje się styki ładowania oraz otwór, którym stacja wciąga zabrudzenia z robota. Nieco wyżej znajduje się dioda pokazująca stan pracy stacji. Dostęp do worka na brud uzyskujemy podnosząc górną klapkę. Worek pomieści aż cztery litry zabrudzeń, co wystarczy nawet na dziewięćdziesiąt dni odkurzania. Oczywiście będą tacy, którym zapełni się szybciej, jak i tacy, którym wystarczy na dłużej. Natomiast sama wymiana jest dziecinnie prosta. Worek ma też zabezpieczenie przed wysypaniem się zawartości. Dzięki temu pozbędziemy się brudu w higieniczny sposób. Zanim zaczniemy korzystać z robota, musimy jeszcze tylko wcisnąć włącznik główny na boku urządzenia i pozwolić sprzętowi się naładować. Ładowanie do pełna trwa około pięciu godzin, ale tylko przy kompletnie rozładowanej baterii. Czekając na naładowanie, możecie zainstalować aplikację służącą do obsługi robota. Apka EZVIZ działa zarówno na Androidy, jak i iPhony. Proces instalacji i parowania robota jest łatwy i przyjemny. Aplikacja przeprowadzi nas przez ten proces krok po kroku. Pamiętajcie tylko, aby ustawić w aplikacji język polski komunikatów głosowych.
Ustawiono pakiet głosowy.
Aplikacja oferuje nam mnóstwo ustawień, ale żeby mieć dostęp do wszystkich, musimy zrobić pierwszą mapę mieszkania.
Rozpocznij automatyczne sprzątanie.
Robot po starcie mapowania zacznie skanować otoczenie, a postęp jego prac możemy śledzić w czasie rzeczywistym w aplikacji.
Początkowo robot będzie jeździł nieco chaotycznie, zaglądając do poszczególnych pokoi i jeszcze ich nie odkurzając. Nie przerywajcie mu pracy i pozwólcie samemu dokończyć zadanie. Jak robot uzna, że wszystko już naniósł na mapę, dopiero wtedy zacznie normalne sprzątanie, jeżdżąc już w sposób w pełni uporządkowany. W trakcie właściwego odkurzania na mapie będziemy mogli prześledzić trasę przejazdu robota. Bateria o pojemności niemalże pięć tysięcy miliamperogodzin pozwoli na dokładne sprzątnięcie nawet bardzo dużego domu. Po skończonej pracy robot sam wróci na stację się doładować oraz automatycznie opróżnić pojemnik na brud. Stworzoną przez robota mapę mieszkania możemy dowolnie edytować, dzieląc i scalając pomieszczenia oraz nadając im nazwy. Na mapę możemy też nanosić strefy zakazane, w tym działające tylko w trakcie mopowania, jak i takie, które robot będzie omijał zarówno odkurzając, jak i mopując. Do dyspozycji mamy też wirtualne ściany, czyli linie, których robot nie będzie miał prawa pokonać. To, co mnie zaskoczyło pozytywnie, to możliwość regulowania kolejności sprzątania pokoi, jak również zapisania sposobu ich sprzątania, w tym używanej mocy. Opcje takie z reguły pojawiały się tylko w znacznie droższych modelach. Również możliwość zapisania harmonogramu automatycznego sprzątania daje nam tutaj duże możliwości i możemy ustalić nie tylko w jaki dzień i o której godzinie robot uruchomi się sam, ale także wskazać mu, które pomieszczenia mają być sprzątane. Kończąc temat map, muszę jeszcze wspomnieć, że możecie zapisać ich aż pięć osobno na każde piętro. Aplikację EZVIZ możecie ponadto połączyć z asystentem głosowym Google'a lub Alexą i tym samym sterować robotem również głosowo. Sprawdźmy teraz, jak robot radzi sobie z najważniejszym, czyli odkurzaniem. EZVIZ R E pięć Plus ma cztery poziomy mocy ssania do wyboru. W najwyższym trybie oferuje aż cztery tysiące paskali siły ssącej. Płatki na nagraniu odkurzyłem w najniższym trybie. Do kawy użyłem już natomiast trybu najmocniejszego. Poza użytym trybem na skuteczność sprzątania wpływa też możliwość włączenia podwójnego sprzątania, dzięki czemu robot jeździ raz równolegle, a raz prostopadle. Na każde miejsce najeżdża zatem z innej strony i tym samym minimalizujemy ryzyko zostawienia czegoś nieodkurzonego. Robot całkiem nieźle radzi sobie również na dywanach, zwłaszcza płaskich. Ponadto model ten ma funkcję wyczuwania wjazdu na dywan i zwiększania na nim swoich obrotów.
Im wyższe włosie ma dywan, tym słabsze będą efekty, ale to normalne w tego typu sprzętach. Natomiast EZVIZ potrafił przejechać przez całkiem gruby dywan, na których niektóre modele potrafiły się zawiesić. Jedzie wolniej, ale mimo wszystko jest w stanie jechać dalej. Pora omówić drugą główną funkcję tego sprzętu, czyli mopowanie. Żeby skorzystać z mopa, musimy uzupełnić pojemnik na wodę. Niestety nie możemy tutaj dodawać żadnego detergentu. Na czas nalewania wody warto na wszelki wypadek odpiąć pojemnik na kurz, aby go niechcący nie zamoczyć. Do pojemnika musimy też podpiąć nakładkę mopującą, ale zanim to zrobicie, zachęcam Was do ręcznego zbliżenia szmatki. Dzięki temu unikniecie smug, a podłoga będzie mopowana równomiernie już od samego startu sprzątania. Mopa podpina się i odpina bardzo łatwo. Ponadto robot jest w stanie wyczuć po pierwsze wpięty pojemnik, po drugie wpiętą nakładkę mopującą.
Założono zintegrowany zbiornik na kurz i wodę.
Mopowanie w przypadku tego modelu polega w zasadzie na przecieraniu podłogi regularnie zwilżaną szmatką. W trakcie mopowania robot jeździ dokładnie w ten sam sposób jak w trakcie samego odkurzania. Stopień zwilżenia szmatki mopa, podobnie jak i moc odkurzania, możemy w każdej chwili zmienić w aplikacji. Co bardzo ważne w przypadku tego typu rozwiązań, robot na szczęście nie gubi po drodze kropli. Woda jest tutaj rozprowadzana bardzo równomiernie, co możecie zobaczyć na filmie. Dzięki regulacji poziomu nawilżania mopa sprzątać w ten sposób możemy różne powierzchnie, nie tylko płytki. Mopowanie jest tutaj świetnym uzupełnieniem samego odkurzania. Możemy w ten sposób odświeżyć podłogę i zmyć lekko zaschnięte plamy. Nie jest to jednak mopowanie służące zbieraniu płynów, czy też zmywaniu bardzo brudnej podłogi. Przede wszystkim musimy pamiętać, że szmatka mopa potrafi się szybko zabrudzić, a wtedy musimy ją ręcznie umyć. Przy bardzo brudnej podłodze warto ją najpierw tylko odkurzyć, a dopiero potem odkurzyć z mopowaniem. W kontekście mopowania warto też pamiętać, że niestety robot nie potrafi podnieść mopa nad dywanami, jak to czasami ma miejsce w znacznie droższych modelach. Musimy zatem w miejscu dywanów zaznaczyć w aplikacji strefę, którą robot ma omijać. EZVIZ ma w ofercie nieco droższy model, czyli R S dwa, który ma między innymi funkcję wykrywania dywanów i zdejmowania mopów. Stacja w tamtym modelu potrafi również umyć i wysuszyć mopy. Natomiast w przypadku modelu R E pięć Plus przed powrotem robota do ładowania najlepiej jest go zatrzymać, wylać nadmiar wody i odpiąć mopa, a dopiero potem odesłać go na stację. Krótko mówiąc, mopowanie nie jest tutaj do końca bezobsługowe. Sprawdźmy teraz, jak głośny jest to sprzęt. W najniższym trybie robot jest naprawdę bardzo cichy. W zasadzie słychać tylko jazdę kółek.
Im wyższy tryb, tym oczywiście głośniejsza praca, ale w porównaniu z wieloma konkurencyjnymi modelami robot jest bardzo cichy. Znacznie głośniejsze jest natomiast opróżnianie pojemnika na brud.
Rozpocznij automatyczne odkurzanie.
Opróżnianie po powrocie na stację trwa kilkadziesiąt sekund i jest naprawdę głośne. Podobnie wygląda to jednak w przypadku wszystkich robotów tego typu. O ile sam robot pracuje bardzo cicho i jeżeli mamy twardy sen, to spokojnie można go uruchomić nawet w nocy, o tyle opróżnianie pojemnika może już obudzić domowników. W przypadku inteligentnych robotów sprzątających nie mniej ważna od samej skuteczności odkurzania jest umiejętność nawigacji. Dzięki temu robot nie błądzi i dotrze w każde miejsce. W przypadku testowanego modelu precyzja w jeździe pozytywnie mnie zaskoczyła. Robot przemieszcza się po mieszkaniu bardzo sprawnie i nie gubi się nawet w trudnych warunkach, dokładnie objeżdżając nogi mebli i wyczuwając nawet nieoczywiste przeszkody. Zwróćcie chociażby uwagę, jak ładnie jedzie wzdłuż tej barierki, w którą znacznie droższe modele potrafiły uderzać co chwilę. Czy sprzęt ma natomiast jakieś wady? Jest ich kilka i należy o nich pamiętać przed zakupem. W przeciwieństwie do znacznie droższych modeli EZVIZ R E pięć Plus nie ma kamer służących do identyfikacji przeszkód. Na przykład jeżeli macie w domu zwierzaki, które potrafią zostawić na podłodze jakąś niespodziankę, to niestety robot jej nie ominie. Ponadto, jeżeli wasze zwierzaki gubią dużo sierści, to musicie pamiętać o regularnym czyszczeniu szczotki głównej. Ręcznie musicie też zdejmować mopa w celu jego uprania i wysuszenia. Są to rzeczy, o których warto pamiętać, jeżeli zastanawiacie się, w czym są lepsze modele warte na przykład pięć tysięcy i skąd wynika ta różnica w cenie, skoro wyglądają podobnie. Droższe sprzęty oferują po prostu większy poziom autonomii. Osobiście uważam jednak, że robot taki jak EZVIZ R E pięć Plus spokojnie wystarczy, jeżeli na przykład nie planujecie mopować codziennie, a jedynie okazjonalnie.
Kolejna rzecz, o jakiej warto pamiętać, to sensory antyspadkowe. Służą do wykrywania schodów, dzięki czemu robot nie popełni spektakularnego samobójstwa. Mają jednak pewną wadę. Może się okazać, że za przepaść uznają jakieś podłoże w czarnym kolorze. Jest to jednak cecha wspólna robotów tego typu. Po większości czarnych powierzchni robot jeździ bez zastrzeżeń, ale zawsze może się zdarzyć, że jakieś miejsce jednak ominie. Robot nie ma natomiast żadnych problemów z jazdą w ciemności, czy też pod meblami. Laser LiDAR do prawidłowej pracy nie potrzebuje światła, w przeciwieństwie do rozwiązań w modelach wyposażonych wyłącznie w kamery. Modele z laserową nawigacją mają natomiast problem z firankami. Traktują je jak ściany i omijają. Podobnie robi testowany EZVIZ. Na specjalne wyróżnienie zasługuje w tym wypadku aplikacja na smartfony. Po pierwsze, ma bardzo dużo przydatnych funkcji. Po drugie, jest intuicyjna w obsłudze. A po trzecie, bardzo dobrze łączy się z robotem. Zwłaszcza ten ostatni aspekt bywa problematyczny u wielu producentów. Tutaj na żadnym etapie testów nie miałem natomiast problemów z łącznością. Pora zatem na małe podsumowanie mojej recenzji. Na swoim blogu przetestowałem już około setki tego typu urządzeń. Pod filmem możecie sprawdzić aktualne rankingi sprzętów, które przetestowałem. Było wśród nich już dużo lepszych robotów sprzątających, które oferowały więcej ciekawych funkcji i udogodnień. Ale w tej cenie nie przypominam sobie tak dobrze wykonanego sprzętu. Przede wszystkim w tej cenie trudno znaleźć jest dobrego robota ze stacją do automatycznego opróżniania pojemnika na brud. Natomiast EZVIZ R E pięć Plus pomimo niskiej ceny zarówno sprząta, jak i nawiguje naprawdę dobrze. Jeżeli macie do wydania niewiele ponad tysiąc złotych, to myślę, że trudno obecnie znaleźć coś lepszego. Aktualną cenę możecie sprawdzić w linku pod filmem. Dajcie znać, co myślicie o tym robocie w komentarzach. Będę też ogromnie wdzięczny za wszelkie lajki i subskrypcje. Zaglądajcie też na bez przepłacania kropka p l. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.